W dzisiejszym odcinku
Powiesił mnie na haku, jak kurde w teksańskiej masakrze. <laughs> Moi drodzy, doskonale wiecie, że lubię sprawdzać nowe rzeczy, inne rzeczy, ciekawe, darmowe, nietypowe. I taką jest też Star Wars Deathtroopers. Jest to darmowa, krótka gierka, która pokazuje, jak jeden twórca wyobraża sobie Gwiezdne Wojny jako horror. Powiem wam szczerze, jestem już po przejściu go, to moje nagranie, kiedy pierwszy raz przechodzę i moje pierwsze wrażenia zobaczycie za chwilę, ale powiem wam tyle. Ta gra zasługuje na horror i mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka zobaczycie dlaczego, bo ja jestem absolutnie zachwycony ideą, pomysłem, pracą kamery i mam wrażenie, że wy, jeżeli jesteście fanami Gwiezdnych Wojen, docenicie to i zobaczycie, że warto było. Pamiętajcie więc o kciuku w górę i no, pozwólcie, że pokażę wam, co fajnego do zaoferowania ma Star Wars Deathtroopers. Dawno, dawno temu, w przerażającej galaktyce. O kurde bele. <laughs> To będzie coś ciekawego, nie?
I'm almost there, I found the Star Destroyer. Damn, it's terribly damaged. The lights are off, it seems abandoned. I get closer, I try to dock in the lower hatch.
Te wszystkie napisy, co są na dole, moi drodzy, przetłumaczę wam, by były po polsku w postprodukcji, bo nie wiedziałem, że będą w ogóle jakieś monologi lub dialogi. A teraz wyobraźcie sobie, żeby motyw muzyczny Gwiezdnych Wojen w trybie horroru się pojawił. Tam, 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 ta, da, dam.
There's blood everywhere, something serious has happened. I proceed to inspect the corridors.
O kurde bele. Ale jaja, nie? To są Gwiezdne Wojny, wyobraźcie sobie. <laughs> Nie. No nie wiem. Takie gry Gwiezdnych Wojen chyba nikt się nie spodziewał, nie? O rany.
Super. <laughs> Normalnie super, nie? O kurde bele. Ja cię kręcę, to będzie ekstra. Naprawdę. Uwielbiam takie inicjatywy i takie dziwaczne produkcje. Serio. A ta zapowiada się bardzo fajnie. Do tego jest darmowa, nie? I te dźwięki. Explore the corridors. Okej. No wiecie, wiele nie trzeba, nie? Aczkolwiek nie ukrywam, że mógłby być celownik mniej kolorowy. Wydaje mi się, że troszkę to psuje odbiór, ale mimo wszystko, wiecie, darmowy projekt ktoś sobie zrobił i no, frajda, ubaw popachy, nie? Zwłaszcza, że no setting dosyć taki kultowy, nie? O nie. Biedactwo. Nie mam pojęcia, na który korytarz pójść. Ale właśnie dlatego lubię darmowe projekty na itch.io. Wiele z nich jest naprawdę... Jakby pokazuje, że dzisiaj nie trzeba wiele, żeby zrobić grę. Może to dobrze, może to źle, ale na pewno wskazuje to na to, że ludzie mają sposobność ku temu, żeby robić ciekawe, naprawdę ciekawe projekty. Co jest? Nie mogłem znaleźć wyjścia i nagle ekran zniknął. No kurde bele. Gwiezdne Wojny, horror zombie. Przetrwaj 5 minut, łatwo powiedzieć.
A, trzeba trzymać, okej. Trzeba tak od razu. Oni się nie przejęli. O kurde bele. Ten korytarz wygląda bezpiecznie. Oby mi tu nie weszli. W porządku, wystarczy w jednym miejscu zostać i po prostu ładować do nich. Oni się tam bardzo, bardzo chyba na siebie wlepili, nie? Chyba się odrodziło 20 na jednym miejscu. Nawet tu nie przyjdą. No, taki jakby mankament darmowych gier, nie? <laughs> Ale jeden plus powiem. O kurde, ale niedobrze. Brama się otworzyła trochę bardziej. Na pewno mogę stwierdzić jedną rzecz. Gdyby powstał, wiecie, tak jak na przykład Republic Commando, FPS w świecie Gwiezdnych Wojen, który naprawdę miałby mroczny klimat, ja myślę, że to by się sprawdziło, serio. Nie widzę jakby żadnych problemów. Ale jaja. Nie wierzę. Oni chyba tu nie wejdą, nie? Chyba się zepsuli. Czego wszyscy idą tam? To jest dla mnie niepojęte. Poza tym celownik nie działa jak należy. Ale jaja. No oni się tam zlepili w niezły kłębek, nie? Ja pierniczę, no wyobraźcie sobie, gdyby naprawdę ktoś zrobił Republic Commando, ale rzeczywiście byłoby to tak, że na stacji wydarzył się jakiś kataklizm albo coś naprawdę złego, nie? Nawet wiecie, coś w stylu obcego, Alien Isolation, że jest jakiś po prostu kosmita, który jest po prostu przerażający, nie? Mogłoby się tak zdarzyć, nie? Jakiś obcy organizm. Przecież to było super, to by się naprawdę sprawdziło i to było coś unikalnego. Oczywiście Disney by powiedział, o nie, lepiej nie, bo wiecie, bo ogranicza to naszą falę odbiorców, ale <laughs> no target, który celowaliby, nie? Byłby ograniczony bardzo.
Tu by nie trzeba było biegać po miejscach, ja sobie znalazłem, wiecie, do sterowania teren. Nie widzę wroga. No chyba nawet nie obrywa. Czy podejmować ryzyko? Czy nie podejmować ryzyka? Jestem ciekaw, jak tamci wyglądają, nie? Bo tam ich jest 50 zlepionych. W ostatnich sekundach nie widzę problemu, by tam do nich podejść, nie? O kurde. No ten celownik tak trochę współgra, trochę nie współgra. Trochę żyje własnym życiem. No nie wiem, gdzie te naboje lecą. Ale tam jest ich sporo, ja chcę to zobaczyć z bliska. Jak to minuta? O nie. Okej. Tam był napis minuta. <laughs> Przez chwilę się przeraziłem. Czego nie idą? Darth Vader? <laughs> Ale no nie powiecie. To nawet jakby jako zwiastun gry, nie? Te sceny i ta praca kamery i to, w którym momencie gaśnie ekran i przestaje grać muzyka. No coś pięknego, nie? No powiesił mnie na haku, jak kurde w teksańskiej masakrze. <laughs> A ja pierdzielę, Gwiezdne Wojny, Disney, jej, PEGI 12. <laughs> O kurde, Belok, jest gorzej niż myślałem.
O, w mordę. Okej, to jest ręka w górę. Kto by grał w horror w świecie Gwiezdnych Wojen? Poproszę o komentarze. Dziękuję. <laughs> Moi drodzy, to było super i mam nadzieję, że bawiliście się przy tym równie dobrze jak ja. No proszę. Nightmare Mode, a spadajcie. Mam nadzieję, że bawiliście przy tym dobrze jak ja, naprawdę. Moi drodzy, musicie koniecznie mi napisać w komentarzach, co sądzicie o pomyśle w ogóle takiego thrillera horroru w świecie Gwiezdnych Wojen, bo ja myślę, że to jest uniwersum, które zasługuje na to, żeby dostać tytuł, który będzie nieco inny. I wydaje mi się, że tę stronę pójść byłoby naprawdę udane. Może niekoniecznie, że główne postaci nagle wyskakują jako zombie, ale wiecie, jakiś obcy organizm na statku pełnym szturmowców, którzy muszą ze sobą współpracować. Przecież to było zarąbiste, naprawdę, to było zarąbiste. No, dziwię się, że nikt tego tematu jeszcze nie wykorzystał. I szacun dla twórcy, że za darmo stworzył demo, które pokazuje, że to by mogło się naprawdę sprawdzić. I dostalibyśmy wtedy Dead Space'a w świecie Gwiezdnych Wojen. Coś pięknego. Serio. Kurde bele. Moi drodzy, dajcie mi znać, co sądzicie, serio. Napiszcie w komentarzach, jakie macie przemyślenia, uwagi, pomysły. Pamiętajcie także o kciuku w górę, żeby wspierać ten film, o subskrypcji, dzwoneczku, wtedy żaden film was nie ominie. A ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.